Cześć wszystkim! Dzisiaj na kanale sprawdzamy różne rodzaje automatycznych odświeżaczy powietrza. Pokażę Wam pięć różnych modeli, omówię ich plusy i minusy, a także podzielę się moimi wrażeniami po kilku tygodniach testowania. Zobaczycie, który z nich okazał się najlepszy i czy warto w ogóle inwestować w takie rozwiązanie. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własny, samochodowy odświeżacz powietrza. Zacznijmy od najlepszych kartonowych zapachów samochodowych SA one świetna, tania alternatywa dla gotowych produktów. Możecie je znaleźć w wielu sklepach, a ich wybór jest naprawdę imponujący. Pamiętajcie jednak, że jakość zapachów bywa różna, więc warto poczytać opinie przed zakupem. Następnie chciałbym Wam przedstawić Areon MKS 16 Refreshment. To naprawdę świetny produkt, który pachnie jak w sosnowym lesie świeżo, czysto i naturalnie. Jego intensywność zapachu jest idealna, nie jest ani za mocny, ani za słaby. To zdecydowanie jeden z moich ulubionych. Kolejny produkt, który chcę Wam pokazać, to lekki odświeżacz samochodowy od Suprotec waży tylko 5 gramów. Mimo niewielkich rozmiarów, jego zapach jest bardzo trwały i przyjemny. To idealne rozwiązanie dla osób, które preferują delikatne, subtelne aromaty. A teraz przejdźmy do tematu ulubionych zapachów w samochodzie. To oczywiście kwestia bardzo indywidualna. Jedni wola świeże, cytrusowe nuty, inni preferują bardziej ciepłe, drzewne aromaty. Ja osobiście uwielbiam zapachy leśne i morskie, ale to tylko moje preferencje. Eksperymentujcie i znajdźcie swój idealny zapach. Porozmawiajmy trochę o producentach odświeżaczy powietrza do samochodu. Na rynku znajdziecie mnóstwo marek, od tych znanych i popularnych, po mniejsze, mniej rozpoznawalne firmy. Warto zwrócić uwagę na skład produktu, aby uniknąć sztucznych, drażniących substancji. Sprawdźcie też opinie innych użytkowników, to pomoże Wam wybrać produkt, który spełni Wasze oczekiwania. Podsumowując, wybór samochodowego odświeżacza powietrza jest bardzo szeroki. Możecie wybrać gotowy produkt albo zrobić go sami, korzystając z dostępnych na rynku materiałów. Pamiętajcie, że najważniejsze jest, aby zapach był dla Was przyjemny i nie powodował uczucia dyskomfortu. Teraz, trochę na marginesie, ale skoro mówimy o zapachie, to wspomnę o proszkach do prania. Ich wybór jest równie szeroki, co odświeżaczy powietrza. Mamy proszki do prania według rodzajów tkanin delikatne do wełny i jedwabiu, uniwersalne do bawełny i lnu, a także specjalistyczne do tkanin sportowych. Różnią się one składem, zawartością enzymów, wybielaczy optycznych i innych dodatków. Wybierając proszek, zwróćcie uwagę na rodzaj tkanin, które zamierzacie prać, a także na stopień zabrudzenia. Kolejna kwestia to konsystencja proszku. Dostępne są proszki sypkie, w płynie, a także kapsułki. Każdą z tych form ma swoje zalety i wady.
Proszki sypkie SA zazwyczaj najtańsze, ale mogą pozostawiać osad na ubraniach. Proszki w płynie SA wygodniejsze w użyciu, a kapsułki SA bardzo praktyczne, ale zazwyczaj droższe. Na koniec chciałbym wspomnieć o jonizatorach powietrza. To urządzenia, które oczyszczają powietrze z zanieczyszczeń i neutralizują nieprzyjemne zapachy. Mogą być świetnym uzupełnieniem samochodowego odświeżacza powietrza, zapewniając jeszcze lepsza jakość powietrza w kabinie. Jak wybrać zapach? To kluczowe pytanie. Zastanówcie się, jakie zapachy lubicie, jakie kojarzą Wam się z pozytywnymi emocjami. Czy wolicie świeże, cytrusowe nuty, czy może bardziej ciepłe, drzewne aromaty? Eksperymentujcie i znajdźcie swój idealny zapach, który będzie Wam towarzyszył podczas każdej podróży. Na koniec jeszcze raz wspomnę o producentach. Na rynku jest ogromny wybór, więc warto porównać oferty i wybrać produkt, który spełni Wasze oczekiwania pod względem zapachu, trwałości i ceny. Hej wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własny samochodowy odświeżacz powietrza. Zanim przejdziemy do instrukcji, porozmawiajmy trochę o rodzajach dostępnych na rynku. Mamy przecież papierowe, kartonowe odświeżacze, często w formie małych, ozdobnych kartek. Esateste płynne, zazwyczaj w buteleczkach z patyczkami, które wchłaniają zapach i powoli go uwalniają. Bardzo popularne SA również żelowe odświeżacze, często w zabawnych kształtach, które utrzymują zapach przez długi czas. Nie możemy zapomnieć o kredowych odświeżaczach, które przypominają nieco kredki i stopniowo uwalniają zapach. Na koniec mamy jeszcze filcowe odświeżacze, często w formie małych figurek lub kształtów, które SA bardzo estetyczne i długotrwałe. A teraz kilka słów o samych zapachach. Wybór jest ogromny. Od klasycznych, świeżych nut cytrusowych, przez bardziej intensywne, drzewne aromaty, a po słodkie, kwiatowe kompozycje. Pamiętajcie, że zapach w samochodzie powinien być subtelny i nie drażnić zmysłów. Zbyt intensywny zapach może być męczący podczas jazdy. Jaki jest najlepszy zapach? To już kwestia indywidualnych preferencji. Ja osobiście uwielbiam świeże, cytrusowe nuty, ale wiem, że wielu z Was woli coś innego. Eksperymentujcie i znajdźcie swój idealny zapach. Przejdźmy teraz do instrukcji wykonania własnego odświeżacza. Pokażę Wam 4 opcje, z których każdą jest prosta i szybka w wykonaniu. Opcja numer 1. Bierzemy mały słoiczek NP. Po lekarstwach wsypujemy do niego suszone kwiaty lawendy lub inne suszone zioła, które ładnie pachną. Możemy dodać kilka kropel olejku eterycznego, aby wzmocnić zapach. Zakręcamy słoiczek i gotowe.
Opcja numer 2. Wykorzystujemy gabkę, która kroimy na mniejsze kawałki. Każdy kawałek nasaczamy olejkiem eterycznym o wybranym zapachu. Następnie umieszczamy nasaczone gabeczki w małym woreczku z tkaniny NP. Z kawałka starej koszulki. Zawiązujemy woreczek i umieszczamy go w samochodzie. Opcja numer 3. Bierzemy kawałek filku, wycinamy z niego dowolny kształt NP. Serduszko lub gwiazdkę. Nasaczamy filc olejkiem eterycznym i umieszczamy go w samochodzie. Możemy przymocować go do lusterka lub deski rozdzielczej. Opcja numer 4. Wykorzystujemy sol Epsom. Wsypujemy ja do małego pojemniczka, dodajemy kilka kropel olejku eterycznego i mieszamy. Następnie umieszczamy pojemniczek w samochodzie. Sol Epsom dobrze wchłania wilgoć i powoli uwalnia zapach. Mam nadzieję, że te pomysły Wam się spodobają i sami stworzycie własne, pachnące odświeżacze do samochodu. Pamiętajcie, że możecie eksperymentować z różnymi zapachami i materiałami, aby znaleźć swoja idealna kombinację. Do zobaczenia w następnym filmie.